Bartek Migała, zapraszam na audycję Gość Dnia Radia RSC. Dziś moim i Państwa gościem będzie dr Magdalena Gutowska, szefowa programu strategicznego Popularyzacja polskiego dziedzictwa kulturowego za granicą w Instytucie Polonika. Zapraszam na rozmowę. Podróż w nieznane z Instytutem Polonika. Wystawa, która tak naprawdę powie nam o tym, co mamy w świecie, ponieważ ta Polonia jest tak naprawdę rozbudowana. Plansze już są przed Muzeum Historycznym Skierniewic. Jesteśmy tak naprawdę chwilę przed wernisażem. Co ciekawego mieszkańcy będą mogli zobaczyć na tej wystawie?
No bardzo dużo. Rzeczywiście poloników na świecie jest wiele. Nawet trudno nam podać jakąś konkretną <laughs> szacunkową liczbę. Co będzie można zobaczyć? Będzie można zobaczyć mały wycinek tego, co można odwiedzić, jeżdżąc po całym świecie, dlatego że podróż w nieznane to jest taka podróż po wszystkich kontynentach, po różnych krajach, po różnych projektach. Dlatego, że podróż w nieznane to jest trochę taka podróż i dla Instytutu Polonika, która istnieje od 6 lat, trochę dla nas jako pracowników, którzy tworzyliśmy Instytut, była to podróż w nieznane i trochę podróż nieznane dla osób, które zobaczą wystawę. Dlaczego? Dlatego, że to, co zobaczymy, to jest 18 plansz, na których przedstawiliśmy pewien wycinek projektów, którymi się zajmujemy, dlatego że w Instytucie przez 6 lat powstało prawie 700 projektów, więc tych rzeczy jest bardzo dużo. To, co tutaj zobaczymy i to, co jest, myślę, że ciekawe, to są plansze, na których są bardzo króciutkie historie, ale na tych planszach są QR kody, więc jeśli ktoś chce dowiedzieć się czegoś więcej, to wystarczy, że ten kod zeskanuje. Mały.
Ja tutaj zapytam o ten kod, ponieważ ja zauważyłem, że ostatnio jest taka tendencja i rzeczywiście macie jakiś taki podgląd na to, czy ludzie te kody skanują i później rozszerzają tą wiedzę?
Mamy takie poczucie, że dla niektórych osób jest to niezwykle ważne i mamy również takie poczucie, że oglądając wystawę, która wygląda, przepraszam, nie obrażając nikogo, jak gazetka ścienna, to nikt jej nie obejrzy. Natomiast jeśli na takiej wystawie będzie ciekawe zdjęcie i krótki tekst, który w jakiś sposób inspiruje i zachęca do tego, żeby poszukać dalej, to tak, to taki kod się klika. My teraz bardzo często pokazujemy poza, jeśli mówimy o kodach QR, opowiadamy i wykorzystujemy kody QR, które przenoszą do bazy danych poloników. Mamy taki projekt Dziedzictwo za granicą, baza poloników, w którym w tym momencie jest prawie 70 tysięcy obiektów wpisanych. To są bardzo, bardzo różne rzeczy i to jest malutki wycinek. Czyli generalnie wchodząc na taką bazę można sobie spróbować stworzyć trasę wycieczki po danym kraju, ponieważ tam jest zawsze odniesienie do lokalizacji w Google Maps, czyli będąc teraz myślę <laughs> gdziekolwiek, <laughs> jesteśmy w stanie trasę dojazdu znaleźć. Ale wracając do tej wystawy.
No właśnie, tutaj możemy zobaczyć przede wszystkim te projekty, które były realizowane w Instytucie Polonika, czyli na przykład jak pójdziemy dalej.
No właśnie, przejdźmy, bo już jestem sam ciekawy.
Cudownie. No właśnie, czyli na przykład cmentarz Łyczakowski, czyli najstarsza pozamiejska nekropolia w Europie, która jest połączona z Polską. Tutaj akurat zobaczymy prace budowlane i konserwatorskie, które były wykonywane w Instytucie Polonika w latach 2020-2021 przy kaplicy Barczewskich. I kod QR, który nas odeśle do filmu, który specjalnie nakręciliśmy, ponieważ była zrobiona wystawa poświęcona kaplicy, która jest rzeczywiście przepiękna. Bardzo warto ją odwiedzić i bardzo warto spróbować zajrzeć do niej do środka. Film to jest cała historia cmentarza, rodziny i tego, co się wszystko wydarzyło. To jest animacja przepleciona z elementami starych fotografii, starej ikonografii. Jest trochę wywiadów z osobami, które przy tym pracowały, więc to jest bardzo fajne. Mówię o tym też dlatego, bo mamy takie poczucie, że robiąc różnego rodzaju multimedialne projekty, bo do nich też są tutaj odnośniki, mamy takie poczucie, że historia ożywa. I jak opowiada się o czymś, co w zasadzie można przeczytać na kartkach książki, to to jest trochę nudne, ale żeby kogoś zainteresować, to trzeba o tym pogrzebać trochę bardziej, wyszukać jakąś niezwykłą ciekawostkę. Na przykład kawałek dalej mamy planszę, czyli Panteon Oręża Polskiego tutaj. To jest fragment kolegiaty w Żółkwi. Kolegiaty, która jest ważna bardzo dla historii Polski, chociażby dlatego, że hetman Żółkiewski kojarzy nam się z królem Janem III Sobieskim, a przynajmniej powinien. I tutaj też przy tej planszy jest kod QR, który odsyła nas z kolei do filmu o hetmanie, bo zrobiliśmy dość dużą wystawę poświęconą hetmanowi Żółkiewskiemu, a film jest świetną animacją, naprawdę polecam, którą wyprodukowaliśmy razem z Krzysztofem Czeczotem, a głosu udzieliła Danuta Stenka, więc naprawdę film jest świetny. Więc patrzymy na zdjęcie z Żółkwią, a przenosimy się do bardzo ciekawej historii.
Animacji. Ja tylko zapytam, ponieważ przeszliśmy już kawałek i rzeczywiście widzę, że te tablice są proste, ale jednak znajdujecie na to sposób, żeby właśnie one takie proste nie były, bo po zeskanowaniu tego kodu pojawia się zupełnie co innego. I czy to jest taki element też trochę po to, aby dotrzeć do młodych ludzi, czy nie?
No ja mam nadzieję, że tak. To znaczy tak i wyprodukowaliśmy w tym roku taki noteso kalendarzo diariusz, trudno go nazwać, który ma piękną nazwę Polokronika, ponieważ pyta pan o to, jak dotrzeć do młodych ludzi, a mianowicie doszliśmy do wniosku, że poszukamy i uzbieramy różne kryminalne historie związane z miejscami, którymi Polonika się opiekuje na całym świecie, nie tylko na wschodzie, ale też w Stanach Zjednoczonych. Wybierzemy je ze starej prasy, Wpleciemy te dramatyczne historie morderstw, gwałtów i Bóg wie czego do kalendarza i dodamy QR kod. Właśnie po to, że jeśli ktoś będzie szukał czegoś więcej, to trafi bezpośrednio do bazy i trafi na więcej informacji. I tak, myślę, że to jest kierunek.
A czemu akurat taka tematyka, jeszcze dopytam? Bo wiem, że zainteresowanie oczywiście jest wśród młodzieży, ale sztuka z drugiej strony tutaj właśnie morderstwa i tak dalej, no szczerze mówiąc trochę mi się to nie łączy. Ale pani może mieć oczywiście inne zdanie.
Ja myślę, że jesteśmy w takim momencie, w którym tematyka kryminalna jest bardzo popularna i to jest, nie, <laughs> my się nie zajmujemy tylko i wyłącznie tematyką kryminalną, natomiast jest to jeden z elementów, który jak szuka się i wyszukuje w Google różnych informacji, to takie historie też gdzieś nam z tyłu głowy zapadają, ale my nie idziemy tylko tą drogą, ponieważ od 3 lat realizujemy w Instytucie projekt, który nazywa się Polonika w Minecrafcie i mamy tam swój własny świat, mamy tam naszą galerię, tam są odbudowywane obiekty związane z polskim dziedzictwem.
Mhm.
To też jest fajne miejsce, ponieważ chcemy, żeby dzieciaki, które mają kompletnie w nosie wystawy zewnętrzne, a dużo czasu spędzają w komputerze, to niech poszukają czegoś więcej.
Ten Minecraft pewnie jeszcze troszeczkę młodszych wtedy ściąga.
Owszem, oraz szczęśliwie nawiązaliśmy współpracę. W zeszłym roku mieliśmy współpracę ze znanym youtuberem, który rzeczywiście bardzo nam w tym pomógł i to było fajne, tak? To było ciekawe, bo też musimy patrzeć przez pryzmat tego, co się może podobać naszym odbiorcom, nie tylko nam.
No dobrze, przejdźmy może dalej, ponieważ tak, byliśmy w Żółkwi.
No to super. Byliśmy w Żółkwi, byliśmy...
Oczywiście no my tutaj Państwu opowiadamy to po to, żebyście Państwo mogli się przygotować przed wystawą, ale oczywiście zachęcamy, aby tu przyjść przy ulicy Batorego do Muzeum Historycznego Skierniewic. No a my jesteśmy przy kolejnej planszy.
No właśnie, z jednej strony mamy podróż we Lwowie, czyli katedrę ormiańską, która była dekorowana przez Jana Henryka Rosena. I to rzeczywiście jest bardzo niezwykłe miejsce i też do tego jest animacja i też do niej jest QR kod. Mamy też po drugiej stronie tablicę poświęconą pracom w Paryżu i przede wszystkim Sarze Lipskiej. Sara Lipska i publikacja Artystka Wszechstronna, która została napisana przez panią dr Ewę Ziembińską. To jest bardzo ciekawa książka opowiadająca o niezwykłej kobiecie. Książka, która dostała nagrodę w tym roku za to, jak została opracowana. Warto i sięgnąć po książkę, warto poczytać więcej, bo Sara Lipska to też Ksawery Dunikowski i cała historia, która wokół się toczyła. To jesteśmy na przykład przed planszą, która jest poświęcona Indiom i Stefan Norblin, który zajął się dekoracją pałacu Maharadży w Jodhpurze. Bardzo ciekawa historia, ponieważ to, w jaki sposób on dotarł do Indii i w jaki sposób został nadwornym artystą. Mieszkał tam przez trochę, potem wyjechał do Stanów Zjednoczonych. To jest o tyle ciekawa historia, że jest to w zasadzie pierwsza animacja, którą zrobiliśmy w 2019 roku razem z Agnieszką Kasprzak i Piotrem Janowczykiem, którzy Piotr przygotował film pod tytułem Wieczny Ogień, który jest z jednej strony opowiada o Stefanie Norblinie, opowiada o jego pracy, a z drugiej strony opowiada przepiękną historię o miłości.
Mhm.
Nic więcej nie powiem, trzeba go zobaczyć, tu jest QR kod.
Oczywiście. Także przychodząc na wystawę, pamiętajcie Państwo, żeby wziąć również telefon, mimo że to jest nietypowe, <laughs> myślę, że zaproszenie i zachęta, ponieważ ten telefon otworzy Państwu dużo możliwości, a my patrzymy na kolejną tablicę.
Koniecznie. Jesteśmy we Francji, jesteśmy na cmentarzu Montmorency i tutaj, bo też kluczem wyboru projektów, które zostały pokazane, to są takie projekty, przy których działy się różne rzeczy w ramach trzech programów strategicznych: badań, ochrony bądź popularyzacji. No i właśnie tu jest przykład prac, które zostały wykonane we Francji na cmentarzu pod Paryżem w medalionie Adama Mickiewicza.
Mhm.
Te prace toczyły się w 2020-2021. Warto tą planszę zapamiętać, ponieważ Instytut w tym roku we wrześniu planuje pokazać wystawę właśnie o tym cmentarzu, czyli o polskim cmentarzu w Montmorency i opowiedzieć więcej o osobach, które tam zostały pochowane. To będzie jesienią.
Dobrze. Moje jeszcze pytanie, póki jesteśmy w drodze do kolejnej planszy, na co tak naprawdę zwrócić uwagę podczas tych wystaw? Bo powiedziała Pani o QR kodach, ale myślę, że są jeszcze tutaj jakieś ukryte rzeczy takie, które warto sobie zauważyć i na które warto zwrócić uwagę.
Tak, warto zwrócić uwagę na takie magiczne punkciki, które nazywają się działania Instytutu Polonika, ponieważ tu są oznaczone rzeczy, które wokół tych projektów się wydarzyły, czyli albo to jest jakaś konserwacja, albo to jest jakaś publikacja, która została wydana, albo jakieś multimedia, albo coś.
Mhm. Czyli tak naprawdę jakby ktoś chciał, to może jeszcze bardziej się wgłębić tą wiedzę, czytając te publikacje.
Tak. Tak, znaczy zdecydowanie o to chodziło. Chodziło o to, żeby jakby to był taki punkt wyjścia i żeby móc się zagłębić dalej i mam nadzieję, że właśnie to będzie możliwe, czyli że zainteresujemy wszystkich, żeby szukali głębiej. Tutaj jest taki bardzo dobry przykład na tej planszy, a mianowicie plansza Sól, która chroni i niszczy. To jest plansza poświęcona pracom konserwatorskim w kościele, dawnym kościele jezuitów pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła we Lwowie. To są prace konserwatorskie, które toczyły się przez bardzo wiele lat i były prowadzone przez pana Pawła Bolińskiego. Oczywiście fantastyczne jest to, że odrestaurowanych zostało prawie 1000 metrów kwadratowych, tak? To jest niewyobrażalna powierzchnia.
No tak, tak. Rozumiem, że to jest wszystko na płasko namalowane.
Nie.
Nie, czyli mamy jednak kopułkę.
Tak, natomiast dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w zeszłym roku mieliśmy wernisaż wystawy poświęconej tylko i wyłącznie tym pracom konserwatorskim, a to była bardzo fajna wystawa, ponieważ wystawa pod tytułem I otworzyło się niebo.
I otworzyło się niebo dlatego, że sami mieszkańcy Lwowa po tym, jak zobaczyli sklepienie po pracach konserwatorskich, właśnie użyli takiego określenia, że otworzyło się niebo. Ta wystawa teraz jest pokazywana we Lwowie, natomiast jej towarzyszy bardzo fajna rzecz, a mianowicie można założyć gogle i przenieść się w wirtualną rzeczywistość i poczuć, że jest się we Lwowie.
Mhm.
Oczywiście to robi ogromne wrażenie, kiedy jest się w Warszawie, w Polsce lub w innym mieście, że rzeczywiście robi się ten krok i jest się w zupełnie innej przestrzeni, jest się pod sklepieniem.
I jest się gdzie indziej, prawda?
I jesteśmy dopiero w połowie, a tych plansz jest naprawdę dużo. Myślę, że warto po prostu przyjść.
Tutaj są wszystkie, czy są jeszcze wszystkie?
Nie, to są wszystkie.
Mhm.
To są wszystkie.
Oczywiście o wszystkich też nie powiedzieliśmy, żeby Państwo nie myśleli, że ich jest tak mało.
Nie.
Szukamy dla Państwa smaczków, aczkolwiek każdej smaczki znajdziemy.
No, nie, najgorsze jest to, że tutaj są takie interesujące cmentarne. Natomiast poloniki są na całym świecie i oczywiście, że więcej pracy wykonywanych jest na terenie Litwy czy Ukrainy. Nawet teraz, kiedy trwa wojna, cały czas prace się dzieją, czy to prace na początku, prace, które polegały na zabezpieczaniu.
No właśnie, zabezpieczanie, czy coś jest na przykład też zabierane do Polski, o ile się da, no bo wiadomo, budynku nie zabierzemy, ale może są jakieś takie dzieła, które są przechowywane póki co u nas.
W zeszłym roku, nie, przechowywane nie, natomiast w zeszłym roku była wystawa o Chrystusie Frasobliwym, to jest rzeźba z kaplicy Boimów, która musiała zostać poddana konserwacji. Ta konserwacja była wykonana w Polsce, na koniec prac konserwatorskich był pokaz. Następnie ta rzeźba przejechała, wróciła do Lwowa i czeka na bezpieczny moment, żeby móc ją pokazać, no bo wiadomo, że
Mhm. No ktoś włożył w to bardzo dużo pracy, a tak naprawdę sekunda wystarczy i ta praca runie w gruzach dosłownie.
nie jest bezpiecznie. Nie jest bezpiecznie.
Dobrze, ale widzę, że stoimy tutaj przy sercu króla, pokazałem nagrobku, Francja, tak, żeby tutaj zgadzała się pani teza, że mamy równomiernie.
Przy Francji akurat tak wyszło.
To powiedzmy tutaj, dlaczego akurat...
Ominęliśmy, chciałam zauważyć, Stany ze dwa razy.
Mhm. Okej, dobrze. To jest oczywiście zachęta do Państwa, żebyście Państwo już zgłębili tutaj tak naprawdę te tablice. No ale przejdźmy tutaj, bo widzę, że już stanęliśmy tutaj.
Oczywiście warto przyjść i warto przyjść na dłużej niż 5 minut i rzeczywiście całkowita racja i że aż nie wierzę, że to mówię, że warto przyjść z telefonem na wystawę, ale warto i warto poczytać, warto użyć QR kodów, warto wejść na naszą stronę internetową jak najbardziej, czy przejrzeć wydawnictwa, czy też przejrzeć wszystkie możliwe multimedia. I no tak a propos, to jest plansza, na której też jest QR kod do publikacji o nagrobku serca króla Jana Kazimierza w Paryżu.
Mhm.
I warto koniecznie wejść na stronę bazapolonika.pl, czyli ten projekt Bazy Poloników, dlatego że zachęcamy do tego, żeby jadąc gdzieś za granicę trochę rozglądać się bardziej. Czyli nie tylko szukać najbliższego kierunku relaksu, tylko szukać tych polskich śladów, bo naprawdę ich jest bardzo dużo i niekoniecznie w oczywistych miejscach. I to nie jest tak, że <clears throat> ja absolutnie wszystko wiem, bo tak nie jest. I w zeszłym roku bodajże w Lublanie, ja o tym opowiadam dość często, bo to jest dobry przykład. W Lublanie zaparkowaliśmy na parkingu podziemnym w samym centrum miasta i wychodząc z parkingu podziemnego między toaletą a maszyną do opłacania za parking, piękny pomnik Chopina. No naprawdę nie spodziewałabym się, więc warto się rozglądać i warto szukać tych pomników w różnych miejscach. I korzystając z tej okazji, że już tyle opowiadam, a <clears throat> chyba już dużo opowiadam, to warto nas śledzić, dlatego że mamy nadzieję, że już niedługo pojawi się druga edycja konkursu w ramach bazy, czyli szukamy poloników na całym świecie i na pewno będziemy o tym informować, ale będą fajne nagrody.
Mhm. Powiedziała Pani kilka razy słowo warto. Powiedziała Pani, że warto przyjść na wystawę, warto wziąć telefon i tak dalej. Ale moje pytanie jest dotyczące słowa warto. Dlaczego warto przyjść? Ponieważ powiedziała Pani tam w kilku zdaniach, może gdzieś tam się pojawiło, ale może bezpośrednio chciałaby Pani zachęcić słuchaczy Radia RSC.
Dlaczego warto? Mogę mówić jeszcze więcej?
Mhm.
<laughs> Dlaczego warto? Dlatego, że naprawdę polskie ślady są na całym świecie, polskie ślady są nieoczywiste na całym świecie. Dobrze jest mieć tą świadomość, że rzeczy związane z Polską znajdują się w bardzo nieoczywistych miejscach i dobrze jest je znać i dobrze jest mieć świadomość, że ten wkład Polski w rozwój kultury czy dziedzictwa na całym świecie był i jest bardzo duży. Warto o tym pamiętać.
No i warto przede wszystkim rozpocząć od tego, aby przyjść tutaj na wystawę do Muzeum Historycznego Skierniewic, gdzie wystawa potrwa do 10 lipca. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.